Cześć kochani, przed nami kolejna porcja perfumowych nowości na ten rok, a tym razem możecie się trochę zaskoczyć. Przed nami bowiem od Moschino Toy Boy dwa z całkowitym odejściem od oryginału i nutami imbiru, gałki muszkatołowej, kawy, akigalawood, mirry i wetywerii. Na drugim miejscu The Queen and the Viper i Stephane Humbert Lucas z bergamotką, cytrusami, miętą pieprzową, czarną porzeczką, dawaną, styraksem i kadzidłem, afrykańską miętą, szałwią muszkatołową, jaśminem, samba, osmantusem, wetywerią, daktylami, szafranem, jasnym tytoniem, palonym labdanum i brzozą. A do tego aż trzy nowości od Louis Vuitton. Rein Tea, czyli trawa cytrynowa, herbata, magnolia i róża stulistna, Ink Mark, czyli kadzidło, róża, ambra i sandałowiec oraz Moon Tale, czyli księżycowa opowieść, na nuty której ciągle jeszcze czekamy. A wy? Na co wy czekacie? Trzymajcie się. Cześć.